Gdyby sprawa nie była poważna, to można by powiedzieć, że pan prezydent pozwolił sobie na żart, mówiąc, że, że w tej chwili politycy wtrącają się w wymiar sprawiedliwości. Problem polega na tym, że próbujemy, i minister Żurek, wcześniej minister Bodnar są w tym bardzo konsekwentni, chcemy od, odtworzyć taki system sprawiedliwości, taki wymiar sprawiedliwości w Polsce, który będzie niezależny od polityków i będzie odporny na jakieś próby brutalnych interwencji polityków. Tak naprawdę o co, to, to jest istota problemu, w jakim znalazła się Polska, jeśli chodzi o, o, o sądownictwo i szerzej cały wymiar sprawiedliwości. Że został on y, y, no, zdominowany przez politykę, przez y, y, liderów partyjnych i uwalnianie tego systemu od y, tej brutalnej wersji polityki to jest y, jedno z najważniejszych dla mnie zadań. Bardzo żałuję, że, że pan prezydent postanowił kontynuować y, to, co robił poprzednik i to, co robił minister Ziobro. Nie mam wpływu na jego myślenie. Jakbym miał, to by inaczej to wyglądało.
Polub, skomentuj, udostępnij.